Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim widzom kanału Układu Sił. Tradycyjnie na początku tego odcinka zachęcam Państwa do tego, żeby kliknąć przycisk subskrybuj, jeżeli interesują Państwa również informacje z regionu Bliskiego Wschodu, układ sił kropka p l, również komentarze, magazyn z zakresu stosunków międzynarodowych, geopolityki. Dzisiaj naszym gościem jest Witold Repetowicz, doktor Witold Repetowicz, Akademia Sztuki Wojennej. Kłaniam się nisko, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj o sytuacji na Bliskim Wschodzie. Przywódca Hamasu nie żyje, został zabity w Teheranie. Tak podało ugrupowanie w oświadczeniu. Irańskie władze również potwierdzają te informacje. Jak to się stało, że padło ofiarą taka, taka postać i to w takim miejscu jak Iran? Wydaje się, że Teheran powinien być bezpiecznym miastem.
No to jest szokująca informacja z, z perspektywy irańskiej. Jest to ogromne uderzenie w twarz Iranowi ze strony Izraela, bo nie ma wątpliwości, że Izrael za tym stoi. Chociaż Izrael, <clears throat> co też jest dość zrozumiałe, nie, nie ogłosił swojego sprawstwa. Iran póki co również jest wstrzemięźliwy w wskazywaniu Izraela i zapowiadaniu jakiegoś odwetu. Natomiast sam Hamas wskazał Izrael jako odpowiedzialnego za, za ten, za ten atak. Natomiast Hanija uczestniczył w zaprzysiężeniu prezydenta Masuda Pezeszkiana w dniu wczorajszym. Także była to uroczystość, w której brały udział delegacje siedemdziesięciu państw, wielu ministrów spraw zagranicznych, również prezydentów państw regionu, premierów. I na oczach tych wszystkich państw no, Iran pozwolił, no bo nie, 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 nie zabezpieczył w, w sposób dostateczny, nie zapobiegł te, te, temu atakowi. Jest to ogromna porażka w tym momencie dla, dla Iranu z, z jednej strony. Z drugiej strony to jest porażka, którą, którą tak naprawdę trudno porównać do czegokolwiek innego, bo jeżeli mówimy o atakach na terenie, na <clears throat> terytorium Iranu, no to nie można tego porównać nawet z zamachami na naukowców zaangażowanych w irański program nuklearny. No bo to nie było, te, te, te ataki co prawda były bolesne dla, dla Iranu, ale one nie były na oczach no, siedemdziesięciu delegacji e, oficjalnych. E, Tutaj e, Hanija był w dodatku bardzo ważną osobą w tej układance. I, i dla Hamasu to jest oczywiście również gigantyczny cios, chociaż nie wpłynie on na zdolności operacyjne Hamasu. Natomiast z całą pewnością zablokuje i prawdopodobnie to też było celem Netanyahu, który no, z całą pewnością podejmował decyzję w sprawie tego, tego ataku, więc zablokuje dalsze negocjacje w sprawie zawieszenia broni w, w strefie Gazy i zwolnienia zakładników. Także no tutaj oczywiście w Izraelu można się spodziewać euforii i nikt nie będzie tej operacji krytykował, ale ona z perspektywy izraelskiej też będzie miała swoje, swoje koszty, to znaczy być może ten atak był tak naprawdę przypieczętowaniem losu albo wszystkich, albo co najmniej znacznej części zakładników izraelskich pozostających wciąż w rękach <clears throat> Hamasu i w, w, w strefie Gazy po, po siódmego października. Także podsumowując, no na pewno jest to gigantyczny cios dla Iranu. Jest to <clears throat> również gigantyczny cios dla, dla, dla Hamasu. Na pewno te delegacje, zwłaszcza z państw, zresztą tutaj też <clears throat> warto podkreślić, że były z perspektywy Izraela jest to również bardzo widowiskowy sukces wywiadowczy. Znaczy tutaj ustalenie, gdzie znajduje się cel, no to jest, to jest naprawdę ogromny sukces i <clears throat> z perspektywy izraelskiej jest to w dużej mierze zrehabilitowanie się za te porażki z siódmego października. Również przypuszczam, że jeżeli chodzi o samego Netanyahu, a to dla niego jest najważniejsze, ruszą mu w górę słupki poparcia, w, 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 jeżeli chodzi o poparcie wyborcze. Także to jest, to jest z perspektywy Netanyahu ważniejsze niż, niż los zakładników w, w strefie Gazy.
Także <clears throat> tak reasumując, jest to sensacyjna informacja i dla Netanyahu jest to największy sukces od rozpoczęcia tej, tej wojny.
Mhm. Mhm. Rozumiem, że teraz przemoc będzie rodziła kolejną przemoc. Protesty również pewnie wybuchną wśród Palestyńczyków i teraz wszyscy będą znów się zastanawiać, zastanawiać, jaka będzie odpowiedź Hamasu.
Znaczy po, po ostatnich godzinach mamy <clears throat> trzy podmioty, które otrzymały uderzenie ze strony, ze strony Izraela. Do tego jeszcze można dodać iracki Kataib Hezbollah, które, którego baza została zaatakowana prawdopodobnie przez Amerykanów w Iraku. A Kataib Hezbollah jest również, to jest oczywiście Kataib Hezbollah, to nie jest to samo co libański Hezbollah, natomiast jest jednym z kluczowych sojuszników Hezbollahu, który te, te milicje szyickie z Iraku również są gotowe do udziału w wojnie z Izraelem, jeżeli dojdzie do inwazji izraelskiej na Liban. Także mamy tutaj zasadniczo trzy podmioty, które w jakiś sposób zostały uderzone w ostatnich godzinach, pomijając Kataib Hezbollah, Iran, Hezbollah i Hamas. Hamas oczywiście przede wszystkim zerwie negocjacje pokojowe. No, Hanija był główną osobą prowadzącą te negocjacje pokojowe, więc, więc no tutaj e, e, trudno, żeby one nie zostały zerwane. E, <clears throat> I, e, i można się spodziewać, że, że dojdzie do ataków, jakichś eskalacji przemocy na zachodnim brzegu, ale również można się spodziewać ataków terrorystycznych na obiekty izraelskie, czy nawet szerzej żydowskie na świecie, w tym w Europie, w, w odpowiedzi na te, na te działania, które zostały podjęte. I natomiast nie sądzę, żeby Hezbollah dokonał takiej odpowiedzi, która doprowadziłaby do kolejnego ruchu ze strony Izraela. W tym momencie raczej nacisk jest położony na, na Hamas i na działania Hamasu. Tutaj Hamas będzie głównym odpowiadającym na, na, na to, co zrobił Izrael. Hezbollah oczywiście jakoś też odpowie, ale o, o wstrzemięźliwości Hezbollahu, niechęci do, do jakiejś eskalacji świadczy fakt, że Hezbollah wciąż nie, nie przyznał, że Fuad Shukr, który był celem tego ataku w Bejrucie, zginął. Tak? No, jest wszędzie informacja o śmierci Ismaila Hanii, natomiast o Fuadzie Shukrze no jest cicho, jeżeli chodzi o, o, o Hezbollah. Tak? Izrael tutaj ogłosił, akurat tutaj się przyznał oczywiście do, do, do tego, do tej operacji, w przeciwieństwie do, do Hanii, bo to też jest inna kategoria. No, Hezbollah było oczywiste, że, że no, atak na te wzgórza Golan był wyprowadzony z terytorium Libanu, więc no, tutaj odpowiedź była na terytorium Libanu. Natomiast, natomiast w przypadku Iranu no, Izrael nie, nie, nie może przyznać się, że dokonał ataku na, na terytorium Iranu. Myślę, że Iran też musi jakoś mocno odpowiedzieć, aczkolwiek no, Iran ma ograniczone troszeczkę opcje odpowiedzi i nie sądzę, żeby, żeby był gotów do bezpośredniej odpowiedzi, to znaczy własnymi rękoma na terytorium Izraela. Nie będzie powtórki do tej sytuacji, która była kilka miesięcy temu, kiedy, kiedy moim zdaniem nie będzie takiej powtórki, chociaż oczywiście groźba jest dość duża, ale myślę, że Iran póki co, zresztą oświadczenia Iranu są dość wstrzemięźliwe w, w tym, w tej, w tym zakresie i myślę, że Iran będzie działał poprzez swoich proksy. Niemniej, tak jak powiedziałem, to jest ogromne uderzenie w twarz Iranowi i to na oczach, na oczach delegacji siedemdziesięciu państw.
Jaka może być reakcja też świata bliskowschodniego? Katar już również tutaj określił, że no to śmierć jest ohydną zbrodnią. Chiny nawet również zareagowały na śmierć przywódcy Hamasu, twierdzą, że jest to eskalacja napięć regionalnych. Może to doprowadzić do tej wojny totalnej. No, Izrael może przez... No, oczywiście tutaj nie przyznaje się oczywiście jeszcze do tego ataku, ale może to doprowadzić do jakiegoś klinczu dyplomatycznego.
Znaczy Izrael pokazał już w ostatnich miesiącach, że <clears throat> nie przejmuje się opinią międzynarodową. Jest to natomiast problem dla Stanów Zjednoczonych. Ja nie sądzę, żeby Stany Zjednoczone autoryzowały to uderzenie w, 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 te, w Teheranie. Myślę, że mogły autoryzować, jest wielce prawdopodobne, że autoryzowały to uderzenie w Bejrucie, natomiast nie autoryzowały tego uderzenia w Teheranie. No, Stany Zjednoczone były bardzo zainteresowane tym, żeby doszło do tego porozumienia w sprawie zawieszenia broni. To teraz całkowicie przekreśla to, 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 tą sytuację. I I e, oczywiście e, tak, e, większość, zdecydowana większość e, m, państw, e, no poza Zachodem, który tutaj e, zachowa milczenie, ale poza Zachodem większość państw, e, e, zwłaszcza regionu, zwłaszcza arabskich, trzeba też przypomnieć, że e, zasadniczo niemal wszystkie państwa arabskie były obecne na zaprzysiężeniu Pezeszkiana razem z Haniją. Między innymi Zjednoczone Emiraty Arabskie, które są zresztą narażone, podobnie jak Arabia Saudyjska, są narażone na uderzenia ze strony innego podmiotu tej układanki, wspólnego sojusznika Hezbollahu i Hamasu, czyli, czyli jemeńskich Hutich. Jemeńscy Huti wielokrotnie zapowiadali, że jeżeli państwa arabskie wykażą jakąkolwiek przejaw jakiejkolwiek e, współpracy, pomocy Izraelowi, no to staną się celem e, ataku ze strony Hutich. No a Huti udowodnili już, że e, są do takich ataków e, po pierwsze gotowi, a po drugie zdolni do tego. Już atakowali cele w, zarówno w Arabii Saudyjskiej, jak i w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. E, Tutaj też kwestia otwarta jest, e, czy inne państwa poza Izraelem, czy inne służby jakieś wywiadowcze brały udział w tej, w tej, w tej, w tym uderzeniu.
I jeżeli tak było, no to, no to możemy być świadkami też uderzenia na inne państwo ze strony jednego z podmiotów sojuszniczych wobec Hezbollahu, Hamasu i, i, i Iranu.
Mhm.
Bo raczej wydaje mi się, że uderzenie zostało wyprowadzone nie spoza Iranu, ale z, z terytorium Iranu. No i, i chyba raczej tutaj musiały być dane wywiadowcze przekazane z kręgu osób, które uczestniczyły w tej ceremonii zaprzysiężenia Pezeszkiana. No bo ktoś musiał przekazać dokładne, precyzyjne, precyzyjną lokalizację te, tego uderzenia. <clears throat> Także, także tutaj oczywiście, jeżeli chodzi o Chiny, no to też jest to pewnego rodzaju uderzenie w twarz Chinom, no bo przypomnijmy, że niedawno Chiny ogłaszały wielki sukces dyplomatyczny, organizując negocjacje Fatahu z Hamasem i ogłosiły porozumienie Fatahu i Hamasu. E, Oczywiście to porozumienie w Chinach nie miało tak naprawdę większego znaczenia e, i Izrael pokazał właśnie też, e, co jakby, co sądzi o tym porozumieniu Fatahu i Hamasu, że nie, nie znaczy on, ono dla niego nic tak naprawdę. E, Więc, więc myślę, że tutaj również ze strony Turcji można się spodziewać jakiejś reakcji, chociaż no, ostatnich, i tak ta reakcja nie przebije ostatnich wypowiedzi Erdogana pod adresem Izraela, które tak naprawdę no, nie, nie pociągną za sobą żadnych realnych kroków, bo, bo Turcja nie uderzy w Izrael, to jest science fiction totalne. Niemniej warto pamiętać, że też minister spraw zagranicznych Turcji, Hakan Fidan, był obecny na zaprzysiężeniu Pezeszkiana, a Ismail Hanija był mile widzianym gościem Recepa Tayyipa Erdogana. Także no, Myślę, że myślę, że oświadczeń potępiających ten, ten atak będzie sporo, ale nie ma to, nie będzie miało to dla Izraela żadnego znaczenia.
Mhm.
Natomiast no, niezadowolenie Stanów Zjednoczonych, bo myślę, że Stany Zjednoczone nie są zadowolone z tego ataku, nie będzie nigdy wyartykułowane wprost.
Mhm. Rzeczywiście świat, świat dyplomacji komentuje wydarzenia, które mają miejsce na Bliskim Wschodzie. Również i, i Turcja jest tutaj ważnym graczem, albo przynajmniej prezydent Erdoğan próbuje się tutaj pozycjonować jako ten lider bliskowschodni. Nie żyje lider Hamasu, został zabity w Teheranie. Być może też będzie okazja może kiedyś porozmawiać, kim był właściwie Hanija. Od dwa tysiące siedemnastego roku twarz międzynarodowej dyplomacji, tego palestyńskiego ugrupowania. No, myślę, że to, co się wydarzyło, z pewnością no, przesuwa negocjacje pokojowe albo jakąś formę rozejmu w strefie Gazy. Również warto o czym wspomnieć, zginął, został zabity ochroniarz przywódcy Hamasu. Bardzo dziękuję za dzisiejszy komentarz. Doktor Witold Repetowicz, kłaniam się nisko.
Dziękuję bardzo.